Cześć, witam Was serdecznie 10 lipca 2022 roku na pieprznikowym kanale grzybowym. Dzisiaj co prawda nie ma zbyt wielu gatunków grzybów w lesie, za to trafiłam na kolejnego grzyba z czerwonej listy roślin i grzybów Polski. Ma on status R, czyli rzadki, więc fajne znalezisko pod tym kątem, że grzyb raczej w Polsce rzadki. Ja trafiam na niego pierwszy raz. Jest to żagiew guzowata. Pooglądamy sobie dzisiaj ten gatunek grzyba. Akurat mam tutaj owocniki w różnym stopniu rozwoju, więc mamy okazję przyjrzeć się bardziej wyrośniętym i takim małym też. Żagiew guzowata, bohaterem naszego dzisiejszego odcinka. Kapelusz może mieć średnicę od 2 do 12 cm. Tutaj na szczęście mamy okazy o różnym stopniu rozwoju, większe i mniejsze. Położyłam też piątaka, żebyśmy mieli jakąś skalę porównawczą. Kolor, jak widzicie, taki brązowawy, jasny raczej, beżowo-ochrowy, z ciemniejszymi łuseczkami. Kształt lejkowaty. Widzicie ten lejek tutaj w środku? Mam nadzieję, że uda mi się to pokazać na tym nagraniu. Na tych maluchach bardziej to widać, ten lejkowaty kształt. Jeszcze przyjrzyjmy się tym łuseczkom. Tutaj na tym po lewej stronie najfajniej będzie to widać. Hymenofor, czyli spód kapelusza, rurkowy, rurki białe, zbiegające na trzon. Hymenofor przypomina dosyć hymenofor innej żagwi, żagwi zimowej, o wiele bardziej pospolitego gatunku grzyba, spotykanego jednak zimą. A teraz mamy lipiec. Atlasy podają, że żagiew guzowata rośnie od sierpnia do października, natomiast oczywiście są to dane przybliżone. Różne gatunki grzybów występują czasem wcześniej, czasem później niż w tych terminach podawanych przez atlasy, w zależności oczywiście od warunków pogodowych.
Żagiew guzowata rośnie w lasach liściastych i mieszanych, na gałązkach zagrzebanych w ziemi, najczęściej na bukach i na wiązach. No i widzimy tutaj, że faktycznie wszystkie te owocniki wyrastają na gałęziach. Jeszcze troszeczkę otrząsnę tego grzyba. Jak widzicie, jest przyrośnięty do środka kapelusza, tak centralnie. Zobaczmy sobie jeszcze ten największy owocnik, jak on wygląda. Tutaj też fajnie będzie widać pory. Proszę bardzo, takie lekko kanciaste, bialutkie. Bardzo się cieszę ze spotkania kolejnego gatunku grzybów z czerwonej listy roślin i grzybów Polski. Mimo tego, że nie jest to oczywiście jeden z tych naszych ukochanych gatunków grzybów, to jednak równie mocno, jak nie mocniej cieszę się ze spotykania właśnie rzadkich gatunków grzybów. Wiadomo, że koszyk pełen prawdziwków to zawsze olbrzymia radocha, natomiast fajnie poznawać nowe gatunki grzybów. Mam nadzieję, że ten filmik pokazał Wam dzisiaj coś nowego. Jeśli interesujecie się grzybami, to zapraszam do poprzeglądania też innych filmów na moim kanale i zapraszam Was też serdecznie na mojego bloga pieprznik.pl. Na nim znajdziecie dużo opisów grzybów, opisów grzybowych wycieczek i sporo zdjęć. Pozdrawiam serdecznie i życzę Wam miłego dnia. Pa, pa! Miąższ tego grzyba, jak widzicie, jest taki białawy. Tutaj mamy młody owocnik, więc miąższ elastyczny, niełykowaty. I jeszcze ostatnie spojrzenie na rurki od tej strony.
Tutaj bardzo ładnie widać, jak pory zbiegają na trzon. Możecie się przyjrzeć. Czyli tak zachodzą na trzon. To już jest taki starszy owocnik, większy. Ten z tych, co mają średnicę do 12 cm. No to pozdrawiam, heja. Niektóre źródła podają, że żagiew guzowata to grzyb jadalny, kiedyś nawet uprawiany. Inne z kolei, że nie jest to grzyb jadalny. Ja bym raczej tam się za niego nie brała, chociażby ze względu na jego rzadkość występowania, ale fajnie poznać nowy gatunek grzyba. Cieszę się, że miałam okazję go dzisiaj spotkać. Mam nadzieję, że dla Was jest to też jakaś ciekawostka. Pozdrawiam, heja!